Pewnego dnia ciebie już nie będzie. Brzmi to brutalnie, ale taka jest prawda, którą trzeba po prostu zaakceptować. W tej jednej sekundzie zostawisz wszystko, co zgromadziłeś przez całe życie. Zostawisz wszystkich, których kochałeś lub nienawidziłeś i odejdziesz tam, skąd nikt nie wraca. Nigdy. Świat nawet tego nie zauważy. Tego dnia słońce wzejdzie tak jak zawsze. Kwiaty będą kwitły i pachniały. Ludzie będą chodzić swoimi codziennymi ścieżkami, każdy w swoją stronę, tak jakby nic się nie stało. Tylko twoi najbliżsi będą płakać nad twoim nieruchomym ciałem. Odprowadzą cię w ostatnią drogę, do ziemi, tam skąd wszystko się dla ciebie zaczęło. A potem będzie ci już wszystko jedno. Ale póki żyjesz, pomyśl o tym. Kiedy z irytacją spojrzysz na odjeżdżający ostatni autobus, kiedy z twoich ust padną przekleństwa z powodu zgubionych pieniędzy, kiedy zły będziesz musiał stać trzy minuty na czerwonym świetle, kiedy zechcesz skarcić dziecko za słabą ocenę w dzienniku, kiedy zmokniesz do suchej nitki w deszczu, bo nie wziąłeś parasola i będziesz złorzeczyć niebu. I w wielu podobnych chwilach, kiedy znajdziesz się na skraju wybuchu, przez drobiazgi. Tak, przez te zupełnie nieistotne drobiazgi. Kochaj to życie, póki tu jesteś, póki oddychasz pełną piersią, póki możesz przytulić swoich bliskich, póki oni są zdrowi i żyją. I nigdy, słyszysz? Nigdy nie narzekaj na życie, bo to prawdziwe błogosławieństwo. Móc własnymi nogami chodzić po tej cudownej ziemi.